Witam <clears throat> serdecznie wszystkich oglądających następne poszukiwania Arcziego. Jestem tutaj na polu po kukurydzy. Jeszcze nie całkiem skoszone, ale tamten pasek jest skoszony, tam nie chodziłem. Tu wcześniej wychodziły fajne monety, sreberko, trochę militarki. No i zobaczymy, przejdziemy tam właśnie to skoszone. Zapraszam do subskrypcji i do pierwszego fajnego. No i jestem może z 15 minut na polu i normalnie pogoda się tak zmieniła. Zaczęło trochę powiewać i taki chłodny wiatr. Nie wiem, czy nie będzie lało, ale mamy tutaj pierwszy dołek, taki fajny, i mamy monetkę. Co to jest? No, jakiś PRL chyba. <clears throat> Przepraszam. Nie, 5 groszy. Współczesne 5 groszy. No i chyba będzie lało. Dobra, idziemy. Mamy dołek wykopany. Tu mamy sygnał. Jak widzicie. Dobra, zobaczymy, co to jest. Jest monetka. Jest monetka. Ale co to jest? O! O, o. Chyba będzie petarda. 1754. Co to jest?
Orzesz. Czyżby to było sreberko? Dajcie chwilę. No niestety, to nie będzie sreberko, ale jest Sasik August. 1754. No i fajnie. A już myślałem, że będzie lipa. Zobaczcie, po kukurydzy wystają te pałąki. Nie da się machać. Przejdę tam do samochodu i chyba zmienię pole, bo naprawdę. O, zobaczcie, no, jak tu machać. Ale no widać, Sasik wpadł. Czekam, jak ten rolnik to położę wszystko. Dopiero wpadnę tutaj. Dobra, do następnego. Dość głęboka dziura. I mamy dzyn, dzyn. Tylko że o, pierdzielnięty czymś. Na pewno nie ja. Tak to by był fajny fant w całości. Ale też fajny. I zobaczcie, jak pięknie wyskoczył na parsteczek. Kolejny. Cały. Ale fancior następny. Super. Nie był głęboko. Raz szpadlem i wyskoczył. Fajnie. I wpada następna taka klamerka, gdzie tu już wykopałem parę sztuk. Jak się dowiedziałem, są to od maski przeciwgazowej. I tu następna. Dobra. Tak, jak mówiłem na początku, jakaś chmura przeszła. Zawiało, myślałem, że to będzie padać. A to znowu się paruwa robi. Dlatego filmiki będą krótkie, bo latać po tym słońcu nie da rady. A tymczasem mamy tutaj monetkę. Coś tu wpadło. A co to jest? O! Współczesne 5 groszy.
Rocznik 2017. I co? Mogłoby coś jeszcze wpaść ciekawego i byśmy kończyli na dzisiaj. Bo naprawdę no, nie ma sensu. Fizycznie człowiek nie wyrabia. Dobra, lecimy dalej. Teraz mamy guziczka. Taki płaski. Łóżko jest. Coś tam jest, jakaś sygnatura. Ale to czyścić. I co? Zbliżamy się już k końcowi. Idę w stronę samochodu. Nic. Mamy jeszcze monetkę jedną. 2 złote 78. Pozdrowionka. Teraz wpadł mi taki fant, że po prostu jaki gwóźdź. Do nowych to nie wygląda. Ciekawostka. Co to może być? Czas na podsumowanie. Pluto będzie się przyglądał. A to moje dzisiejsze znajdki. Tutaj mamy śmieci, łyżki, druty, jak zwykle. A tutaj przechodzimy do konkretu. Ładny naparsteczek. Cały, jeszcze ziemia w środku. Tutaj mamy Sasika, August Sas, 1754. Tak to się prezentuje. Fajna monetka. Tu mamy 2 złote PRL, 5 groszy jedno, współcześniak. Tutaj też. To jakiś zajazd, nie wiem co to jest. I tutaj taki gwóźdź.
Zarąbisty dzwoneczek, no ale no niestety ułamany. Tutaj mamy guzika, jakiś gładki, ale jakaś sygnatura tutaj jest. Klamerka to jest prawdopodobnie od maski przeciwgazowej. No i jedna łuska. 2 godzinki. Trzeba było uciekać z pola. Chociaż dzisiaj tak nie daje, ale nie te lata. Dobra. Zapraszam do oglądania, subskrypcji i do następnego.